Odpowiadając na pytanie, co to jest dokumentacja medyczna, można stwierdzić na wstępie jedno. Na potrzeby ewentualnego procesu o odszkodowanie na pewno nie jest wystarczające dysponowanie tylko kartą informacyjną, czyli epikryzą. Musicie Państwo wystąpić do wszystkich placówek medycznych, w których leczyliście się Państwo w okresie mającym związek z zarzutami o błąd medyczny, o poświadczone za zgodność z oryginałem kserokopie pełnej dokumentacji medycznej, indywidualnej i zbiorczej dotyczącej pacjenta. Prawo do dostępu do informacji o stanie zdrowia i do uzyskiwania kserokopii dokumentacji ma pacjent i osoba przez niego na piśmie wskazana. To nie musi być osoba, którą wskazaliśmy przy przyjęciu do szpitala. Odpowiedniego pełnomocnictwa możemy udzielić w dowolnym momencie. Jakie konkretnie dokumenty składają się na dokumentację medyczną? Przykładowo, jako szczególnie istotne dla oceny, czy w procesie leczenia dochowano staranności, wymienić można historię choroby, kartę zleceń lekarskich, obserwacje lekarskie i pielęgniarskie, opis operacji, formularz zgody na zabieg, wyniki badań. Nie są wystarczające opisy badań obrazowych, takich jak tomografia komputerowa. Proszę prosić o płytę C D z zapisem badania. Podobnie niezwykle istotne dla oceny prawidłowości prowadzenia na przykład porodu jest badanie K T G. Należy uzyskać wydruk zapisu. Formularz wniosku o wydanie kserokopii dokumentacji medycznej możecie Państwo znaleźć na w w w kropka b f kropka com kropka p l. I najważniejsze, w sprawie, gdzie przebieg leczenia nie był typowy, gdy wzbudził kontrowersje czy stał się głośny, proszę starać się uzyskać pełną dokumentację medyczną jak najszybciej, najlepiej w dniu wypisu. Niestety często zdarzają się przypadki uzupełniania dokumentacji, czy też przypadki przepisania jej fragmentów. Nawet na etapie, kiedy sąd zwraca się do szpitala o przesłanie oryginału dokumentacji. Czytajcie też Państwo przynajmniej najważniejsze dokumenty. Formularz informacji o planowanym leczeniu, karty informacyjne i w miarę możliwości wpisy w Państwa dokumentację dokonywane w procesie leczenia. Proście o sprostowanie nieprecyzyjnych zapisów. Pozwoli to uniknąć sytuacji, kiedy na przykład pacjent uskarża się na silny ból, podaje określone objawy, a w dokumentacji lekarskiej nie ma potem śladu, albo jest wpis dolegliwości nie podaje.